Dzień dobry. Dzisiaj, słuchajcie, przygotowałam dla Was haul ubraniowy marki Sinsay, natomiast ten film wyróżnia się na tle pozostałych tym, że mamy tutaj pełne stylizacje, nie tylko ubrania, ale mamy też mnóstwo butów, mamy akcesoria, mamy torebki i w tym filmie przygotowałam dla Was stylizacje na różne okazje, czyli mamy tutaj propozycje do biura, wyjściowe, randkowe, ale też takie wygodne i casualowe. I zaczynamy. I słuchajcie, skoro już jestem w ten sposób ubrana, a mam tutaj żakiet i eleganckie spodenki i moim zdaniem to jest idealna propozycja do biura. Strasznie spodobał mi się kolor tych rzeczy, więc zobaczcie, jak to wygląda całościowo. Do tego dobrałam też zabudowane beżowe buty Sinsay i mamy też okulary. Tutaj ten żakiet jest, słuchajcie, dwurzędowy, ma piękne, ozdobne guziczki. Jest ciepły, więc raczej bym powiedziała, że jest to żakiet na takie chłodniejsze dni, chłodniejsze lato, na wiosnę, ale też jesienią fantastycznie się przyda. Jest piękny, elegancki. Natomiast słuchajcie, pod spodem mam fantastyczne spodenki, które są przepięknie skrojone. I to jest akurat rozmiar XS. To co prawda nie jest komplet, ale myślę, że te rzeczy są na tyle fajnie dobrane, że ładnie to się ze sobą scala, ładnie to się ze sobą łączy. Tutaj te spodenki są zasuwane na zamek błyskawiczny z boku i tak jak widzicie, to bardzo ładnie wszędzie tutaj dopasowuje się do talii. Spodenki są bardziej z takiego cieniutkiego materiału, więc one tutaj moim zdaniem idealne są na lato. Pod spodem nie mam nic, <laughs> natomiast świetnie sprawdzi się tutaj jakiś ozdobny koronkowy stanik albo jakiś delikatny topik z większym dekoltem, więc tutaj to już kwestia wyboru, na co się zdecydujecie. Teraz pokażę Wam buty, jakie dobrałam do tej stylizacji w beżowym odcieniu, na dosyć grubym korku, więc są, słuchajcie, niesamowicie stabilne, są też niesamowicie wygodne. Przód jest zabudowany, wygląda to bardzo elegancko, natomiast też ten przód jest, muszę Wam powiedzieć, bardzo zgrabny. On nie jest zbyt spiczasty, nie jest szeroki, moim zdaniem jest idealnie wyważony i naprawdę wygląda to zgrabnie i właśnie taki szpic, takie wykończenie buta, myślę, że bardzo ładnie wydłuża nogę i wydłuża stopę. Natomiast powiem Wam, że jeśli chodzi o te buty, jestem z nich niesamowicie zadowolona, bo są naprawdę wygodne. Nie są wysokie, Tutaj wysokość tego obcasa to może być około 4 albo 5 cm, więc myślę, że jeśli szukacie czegoś na niskim słupku, na niskim korku, to te buty mogą być fajnym rozwiązaniem. Idealne buty do pracy, idealne takie buty w biegu, jeśli oczywiście chcecie wyglądać kobieco i elegancko. Torebkę, jaką dobrałam do tej stylizacji, to coś takiego, taka mała wyjściowa torebka. Można trzymać ją w ten sposób, jak taką, wiecie, kopertówkę i to jest, słuchajcie, bardzo wygodne, ale mamy też tutaj dołączony długi pasek z łańcuszkiem. I dzięki temu, że mamy tutaj łańcuszek, to też wygląda tak bardziej ozdobnie i biżuteryjnie. Mega podobają mi się te okulary, dlatego że są takie retro z takim pazurem. Niesamowite. To jest totalnie mój styl, przepiękne są. Uwielbiam. Słuchajcie, teraz stylizacja letnia, ale też taka elegancka, być może na wieczorowe wyjście. I mam tutaj przepiękną, zwiewną, białą sukienkę z krótkim rękawem. Na środku mamy guziczki w kolorze złota. Do tego dobrałam torebkę na łańcuszku, więc to też wygląda bardzo ozdobnie i tak biżuteryjnie, właśnie wyjściowo i wieczorowo. No i tutaj słuchajcie, zobaczcie, jak wygląda reszta. Buty też są bardzo fajne. Tutaj mamy czarne buty z paseczkami i też ozdobnym łańcuszkiem wokół kostki. Również to wygląda niesamowicie biżuteryjnie, tak elegancko i są to fajne buty na wyjście, takie wyjściowe, na grubym korku, również stabilne i nie są za wysokie. Dobra, kolejna stylizacja, która jest już bardziej taka wygodna, raczej na miasto. I tutaj słuchajcie, mam bardzo fajny top z takimi grubszymi ramionczkami. Natomiast on jest taki trochę krótki, nie jest zbyt długi. Dla mnie tak naprawdę idealny, jeśli założycie coś, co ma wysoki stan, tak jak chociażby tutaj te spodenki, bermudy, no to będzie to bardzo ładnie wyglądało, bo w sumie i tak brzuszka nie widać. W cukierkowym, fajnym odcieniu, z tego co pamiętam, też są dostępne inne kolory i ja mam tutaj rozmiar S. Tutaj dobrałam okulary, które są nieco ciemniejsze niż te poprzednie. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że bardzo spodobały mi się okulary, które są takie nieco węższe. Myślę, że ten kształt bardzo ładnie pasuje do mojej twarzy, dlatego że też tutaj widać brwi, zasłaniają mi tylko oczy, nie są zbyt duże. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio sporo widzę takich okularów. Nie wiem, czy to jest taki trend, moda, ale taki kształt niesamowicie mi odpowiada. No i po takie właśnie zaczęłam ostatnio sięgać, więc słuchajcie, no są bardzo fajne, bardzo twarzowe.
w moim odczuciu. No i dalej, słuchajcie, spodenki bermudy. Jak wiecie, ja ostatnio kupiłam w Sinsay bardzo fajne bermudy, shorty, które są nieco dłuższe i zasłaniają udo, zasłaniają tyłek, są no po prostu fantastyczne, też z wysokim stanem i bardzo je lubię. No i tutaj, słuchajcie, jest kolejna bardzo fajna propozycja. Też mamy tutaj wysoki stan, natomiast nogawka w porównaniu do tamtych, które pokazałam Wam jakiś czas temu, jest nieco krótsza. Więc to są bermudy dla osób, które są niskiego wzrostu, bo ta nogawka nie będzie tak skracać. Jest na tyle długa, że wszystko fajnie, wiecie, zasłania i są niezwykle komfortowe, wygodne i muszę Wam powiedzieć, że ta długość odpowiada mi chyba jeszcze bardziej. Zgrabne, bardzo fajny kolor, wszystko mi tutaj odpowiada, ładnie się układają, fajnie są też dopasowane tutaj w pasie, bo nic nie odstaje, więc z tyłu też Wam pokażę, jak wyglądają w ogóle też te kieszonki. W przypadku tych bermudów ja mam tutaj rozmiar 34. Mam tutaj sandałki na płaskiej podeszwie, ale takiej nieco grubszej. Same sandałki są takie gumowe i myślę, że bardzo mi się podobają. Lubię też taki styl. Nieco takie większe buty, dzięki czemu mam wrażenie, że sama stopa i nogi w porównaniu do tak nieco większych czy cięższych butów, bo określiłabym te sandałki jako ciężkie, no bo nie są one delikatne, mają grubą, wiecie, podeszwę, są gumowe, więc moim zdaniem noga i stopa wygląda na mniejszą, zgrabniejszą przy wykorzystaniu właśnie takich ciężkich, w cudzysłowie, butów. I słuchajcie, kolejna stylizacja to już taka elegancka, randkowa stylizacja na wieczór. Mamy tutaj sukienkę dzianinową w prążki w kolorze czarnym. Przepięknie odsłonięte ramiona na króciutki rękaw i ta sukienka jest u mnie za kolano. Wygląda bardzo elegancko. I do tego dobrałam, słuchajcie, taką mniejszą, elegancką torebkę z ekoskóry. Torebkę możecie tutaj chwycić za krótkie rączki, za rękojeść, ale też macie tutaj długi pasek, który możecie przewiesić przez ramię. No i tutaj do tej stylizacji dobrałam przepiękne, wysokie buty na szpilce. No i słuchajcie, mamy przepiękne, eleganckie buty na szpilce. Tak to, słuchajcie, wygląda z profilu. No i jak możecie spojrzeć, one są naprawdę bardzo ładnie wykonane, są niesamowicie zgrabne i ja jestem mega pozytywnie zaskoczona. I tak jak nigdy nie przepadałam za motywem kwiatowym na butach, tak tutaj muszę stwierdzić, że to się naprawdę bardzo ładnie prezentuje i ten but jest mega ultra kobiecy i seksowny.
Sztos, powiem Wam, jestem zachwycona. Mamy tutaj wysoką szpilkę, więc buty są dla osób, które no, lubią wysokie buty, dobrze się w takich czują, czują się komfortowo. No ale jeśli nie przypadacie za wysokimi butami, no to tutaj tę wysokość na pewno poczujecie.
I just wanna get lost. Pour it down, just pour it down. You stay.
No i słuchajcie, mam tutaj już dla Was ostatnią stylizację. Stwierdziłam, że tutaj do tej sukienki dobiorę okulary właśnie te brązowe w stylu retro. Stwierdziłam, że te będą tutaj pasowały najbardziej, ale też naprawdę uwielbiam te okulary. I słuchajcie, mam tutaj sukienkę z długim rękawem, które można sobie też trochę zakasać, bo mamy tutaj nity, które można przypiąć. Ta sukienka ma 80% wiskozy i 20% lnu, więc jest z tych lnianych. Jeśli szukacie teraz takich materiałów, takich sukienek na lato, no to myślę, że jest to jedna z fajniejszych sukienek, jakie można znaleźć. Ta sukienka jest tutaj ze sznureczkiem i ze ściągaczem, więc wszystko można sobie fajnie zwęzić i dopasować tutaj w pasie. Ja tę sukienkę, bo normalnie ona byłaby nieco dłuższa, ale ja jeszcze tutaj ją tak trochę podciągam i podwijam pod ten sznureczek, więc ona też zupełnie inaczej się układa i jest też nieco krótsza, bo też taka długość przy moim wzroście wydaje mi się lepiej wygląda i mi to po prostu bardziej odpowiada. I tak jak mówię, ja mam tutaj M-kę, natomiast gdyby była S-ka, to też byłoby dobrze. Więc jak widzicie, ona nie jest jakoś zbyt duża, zbyt obszerna, zbyt szeroka. Nie ma tutaj elastanu, więc ona też nie jest rozciągliwa, więc musicie po prostu wziąć to pod uwagę. Natomiast sama sukienka jest zwiewna, też idealna na lato, ale też taki chłodniejszy dzień, może taki bardziej wietrzny, ze względu na te długie rękawy. No, przyjemny materiał. Widzę, że też nic nie prześwituje, więc to jest bardzo na plus. Ten materiał jest taki, no gruby nie jest, ale jest na pewno po prostu kryjący. Dobrałam tutaj do tego torebkę znowu tę, w sumie to papierową, ona nie jest słomkowa, to jest papierowa torba. Oksy retro. I tutaj do tej stylizacji mam dobrane klapki. Jeśli chodzi o buty, to mam tutaj dobrane klapki na bardzo cieniutkiej podeszwie w kolorze czarnym. Z tego co wiem i z tego co pamiętam, są też dostępne w kolorze brązowym. Te klapki przypominają trochę wzór klapek marki Hermes, które zresztą są bardzo drogie, ale wiem, że tego typu wzorów jest ostatnio pełno w każdym sklepie i tego rodzaju klapki są ostatnio po prostu bardzo modne i trendy. Zresztą one też bardzo ładnie wyglądają i są niesamowicie wygodne. I ja tutaj jakby do tych klapek żadnych zastrzeżeń nie mam. Są z ekoskóry w kolorze czarnym, bardzo ładnie się prezentują, więc polecam. Dobrze, słuchajcie, to wszystkie stylizacje na dziś. Mam nadzieję, że Wam się taki film spodobał. Dajcie koniecznie znać, która stylizacja albo który element outfitu podobał Wam się najbardziej. Czy może macie któryś z tych ubrań albo akcesoriów, dajcie koniecznie znać. Ja powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczona, pozytywnie zaskoczona butami, dlatego że to są moje pierwsze buty z Sinsaya i są naprawdę bardzo wygodne i fajnie się prezentują na stopie, więc to są, słuchajcie, no moje pierwsze buty, moje pierwsze okulary, które są genialne. Gdyby coś Wam wpadło w oko, to linki do tych produktów znajdziecie na dole w opisie. Przekazuję Wam również kod rabatowy, który wyświetli Wam się tutaj. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!